Mąż mojej mamy oskarżył mnie o uwodzenie go, więc ona odcięła się ode mnie, a lata później odkryła, że ją zdradzał i fałszował jej podpisy, aby ukraść jej dom, a potem jego nowa dziewczyna znalazła zeszyt, w którym zapisywał kobiety, które planował oszukać. Mam 29 lat i szczerze mówiąc, nawet nie wiem, od czego zacząć ten bałagan. 5 lat temu moja mama, 56-letnia kobieta, poznała Grigę, 34-letniego mężczyznę, w swoim miejscu pracy. Jest asystentką dyrektora w firmie marketingowej, a on został zatrudniony jako nowy dyrektor marketingu. Pamiętam, jak dzwoniła do mnie cała podekscytowana, opowiadając o tym uroczym młodym mężczyźnie, który zaprosił ją na kawę. Na początku cieszyłam się jej szczęściem. Mój tata zmarł, gdy miałam 18 lat, a ona od tamtej pory nie spotykała się z nikim na poważnie. Miło było widzieć, że znowu się uśmiecha i że ktoś ją cieszy. Ale już od samego początku coś w Gregu wydawało mi się nie tak. Był tylko 5 lat starszy ode mnie, a sposób, w jaki patrzył na moją mamę, nie był tym, co nazwałabym czułością. Było w nim coś wyrachowanego, jakby ciągle ją oceniał, jakby dokładnie wiedział, co powiedzieć i jak się zachować, żeby całkowicie ją sobie podporządkować. Ona jednak była nim absolutnie oczarowana. Wciąż powtarzała mi, że nie może uwierzyć, że ktoś tak młody i atrakcyjny chce być z nią, że sprawia, iż znów czuje się młoda, że jest inny niż wszyscy mężczyźni, z którymi była wcześniej, że w końcu znalazła tego jedynego. Chciałam się z nią cieszyć, ale coś w całej tej sytuacji budziło mój niepokój. Nie chodziło tylko o różnicę wieku, lecz o to, jak szybko wszystko się działo. W ciągu kilku miesięcy mówiła o nim jak o bratniej duszy. 3 miesiące po rozpoczęciu związku przedstawiła go mnie i od razu go nie polubiłam. Na powierzchni był uprzejmy, ale w jego zachowaniu było coś sztucznego, jakby cały czas grał jakąś rolę. Mimo to zachowałam swoje obawy dla siebie, nie chciałam być tą złą osobą. Potem, 8 miesięcy po tym, jak zaczęli się spotykać, mama zadzwoniła do mnie i oznajmiła, że biorą ślub. Tak po prostu, bez długich zaręczyn, bez planowania, bez wątpliwości. Pamiętam, że zawahałam się przed odpowiedzią, bo nie chciałam powiedzieć czegoś, co by ją zraniło, ale delikatnie zasugerowałam, żeby zwolnili, może najpierw zamieszkali razem i zobaczyli, jak radzą sobie w codziennym życiu. Natychmiast mnie uciszyła, mówiąc, że po prostu nie chce, żeby była szczęśliwa i że sprawa jest zamknięta. Potem się wycofałam, bo nie chciałam zniszczyć naszej relacji. Kilka tygodni później wzięli ślub w małej ceremonii w urzędzie. Byłam tam jedynym członkiem rodziny. Po ślubie wszystko zaczęło się szybko zmieniać. Greg wprowadził się do domu mojej mamy, domu, w którym dorastałam, domu, który mój ojciec jej zostawił.
Mieszkałam około godziny drogi dalej, kończąc studia magisterskie, ale odwiedzałam ją tak często, jak mogłam. Za każdym razem, gdy przyjeżdżałam, Greg rzucał drobne uwagi o tym, że ciągle tu jestem albo że powinnam w końcu ruszyć ze swoim życiem. Było to subtelne, ale przekaz był jasny, nie byłam mile widziana, a moja mama nigdy mnie nie broniła, tylko śmiała się z tego albo zmieniała temat. Około 6 miesięcy po ślubie mama zadzwoniła i powiedziała, że aktualizuje testament i planowanie majątku. Powiedziała, że Greg zasugerował, iż to odpowiedzialne posunięcie teraz, gdy są małżeństwem. Wtedy nie przywiązałam do tego większej wagi, w pewnym sensie miało to sens, kiedy bierzesz ślub, aktualizujesz takie rzeczy, prawda? Więc nie naciskałam. Prawdziwy punkt zwrotny nastąpił około roku po ich ślubie. Przyjechałam na weekend, żeby pomóc mamie posprzątać stare rzeczy mojego taty z garażu, czego unikała przez lata. Greg miał być w delegacji, więc myślałam, że będziemy tylko we dwie. Ale późno pierwszego wieczoru wrócił niespodziewanie. Mama poszła wcześniej spać z migreną, a ja oglądałam telewizję w salonie. Greg wszedł, usiadł zdecydowanie za blisko mnie na kanapie i zaczął zadawać dziwnie osobiste pytania o moje życie randkowe. Poczułam się nieswojo, więc odsunęłam się i próbowałam zachować lekki ton rozmowy, ale sposób, w jaki na mnie patrzył, przyprawiał mnie o dreszcze. Poszłam spać wcześniej, tylko po to, żeby się od niego oddalić. Następnego ranka obudziły mnie krzyki. Greg był w sypialni i krzyczał na moją mamę, mówiąc, że poprzedniej nocy do niego się przystawiałam. Twierdził, że z nim flirtowałam, dotknęłam jego nogi i zasugerowałam, że możemy się trochę zabawić, gdy ona śpi. Byłam w całkowitym szoku, nic z tego się nie wydarzyło, ale on był tak przekonujący, tak oburzony, że moja mama mu uwierzyła. Próbowałam się bronić, ale on przekręcał każde moje słowo, sprawiając, że wyglądałam na winną, a moja własna matka kazała mi spakować rzeczy i wyjechać. Powiedziała, że potrzebuje przestrzeni, żeby pomyśleć. Nie mogłam w to uwierzyć, błagałam ją, żeby mnie wysłuchała i przejrzała jego kłamstwa, ale była całkowicie pod jego wpływem. Wyjechałam tego dnia we łzach, czując, jakby cały mój świat się zawalił. Przez tygodnie próbowałam do niej dzwonić, ale rzadko odbierała, a gdy już to robiła, była chłodna i zdystansowana. Greg karmił ją kłamstwami, mówiąc, że obgadywałam ją przed rodziną, czego nigdy nie robiłam, oraz że mam problemy ze zdrowiem psychicznym, które czynią mnie urojeniową. Byłam zdruzgotana. Zawsze byłyśmy z mamą blisko, a teraz postrzegała mnie jako zagrożenie. Przez kolejne 2 lata nasza relacja ograniczała się do okazjonalnych telefonów urodzinowych i niezręcznych wizyt świątecznych. Skupiłam się na swoim życiu, skończyłam studia, dostałam pracę w kancelarii prawnej jako asystentka prawna i próbowałam iść dalej. Trochę randkowałam, ale nic poważnego, głównie rzucałam się w wir pracy i starałam się nie myśleć o tym, że moja mama wybrała manipulacyjnego męża zamiast mnie. Około 8 miesięcy temu dostałam telefon od mamy, którego nigdy się nie spodziewałam.
Płakała tak bardzo, że minęło kilka minut, zanim w ogóle mogłam zrozumieć, co mówi, a w końcu, przez szloch, poskładałam w całość to, co się wydarzyło. Właśnie dowiedziała się, że Greg ją zdradzał i to nie tylko raz, miał wiele romansów, w tym jeden z kobietą, którą uważała za bliską przyjaciółkę z pracy. Była zdruzgotana, kompletnie zaskoczona i już mówiła o złożeniu pozwu o rozwód. Słuchanie jej w takim stanie było trudne, to była moja mama, osoba, którą przez całe życie znałam jako silną, niezależną i mającą wszystko pod kontrolą. Jednocześnie jednak nie mogłam zignorować skomplikowanych uczuć, które we mnie narastały. Choć współczułam jej bólu, czułam też chłodne, niezaprzeczalne zawahanie. Nie rzuciłam wszystkiego i nie pobiegłam natychmiast, żeby być przy niej, tak jak pewnie zrobiłabym to kiedyś. Może to było małostkowe, ale nie potrafiłam po prostu zapomnieć o tym, co mi zrobiła, o tym, jak łatwo uwierzyła w kłamstwa Grega na mój temat i jak szybko wyrzuciła mnie ze swojego życia, mimo że nie zrobiłam nic złego. Teraz chciała mojego wsparcia, ale gdzie było jej wsparcie, kiedy ja go potrzebowałam? Gdy rozpoczęły się procedury rozwodowe, zaczęły wychodzić na jaw jeszcze bardziej niepokojące prawdy. Okazało się, że Greg nie tylko zdradził ją emocjonalnie, ale także systematycznie przejmował kontrolę nad niemal każdym aspektem jej finansów. W trakcie ich małżeństwa przekonał ją, by niemal wszystko przepisała na jego nazwisko albo na wspólne konta. Dom, który wcześniej należał do niej w całości, został refinansowany i wpisany na ich oboje, wiążąc ją z nim finansowo w sposób, który teraz wracał, by ją prześladować. Jej oszczędności emerytalne, coś, co budowała przez lata, były teraz splecione z jego środkami. Nawet cenne rodzinne pamiątki, przedmioty przekazywane w naszej rodzinie przez pokolenia, zostały ponownie wycenione i ubezpieczone na jego nazwisko. Najgorszy cios nadszedł jednak wtedy, gdy uświadomiła sobie, jak dużą kontrolę prawną zdołał uzyskać. 2 lata temu nakłonił ją do podpisania dokumentów dotyczących planowania majątku, które przenosiły wszystkie jej aktywa do funduszu powierniczego, z nim wpisanym jako jedynym beneficjentem i wykonawcą. Przysięgała, że w tamtym czasie nie rozumiała, co podpisuje, a Greg przedstawił to jedynie jako rutynową aktualizację testamentów, coś, co małżeństwa robią, by uprościć sprawy. Teraz było jasne, że to był jego plan od samego początku. Stanęła w obliczu przerażającej możliwości utraty niemal wszystkiego, domu, emerytury, a nawet rzeczy o wartości sentymentalnej. Jej prawnik robił, co mógł, by walczyć, ale z prawnego punktu widzenia dokumenty, które podpisała, były solidne, a Greg nie zamierzał ustępować. W rzeczywistości żądał jeszcze więcej. Mimo że zarabiał więcej niż ona, domagał się alimentów, argumentując, że przyzwyczaił się do określonego standardu życia. Groził nawet wymuszeniem sprzedaży domu, jeśli nie będzie w stanie go spłacić, a ona absolutnie nie mogła sobie na to pozwolić. W zeszłym tygodniu zadzwoniła do mnie ponownie, tym razem nie tylko po to, by poinformować mnie o rozwodzie, prosiła o coś znacznie większego. Chciała zamieszkać u mnie, przynajmniej na jakiś czas. Brzmiała inaczej podczas tej rozmowy, nie tylko smutno, ale też zawstydzona.
Ciągle przepraszała nie tylko za to, co wydarzyło się z Gregiem, ale również za to, jak mnie potraktowała. Przyznała, że gdzieś w głębi duszy prawdopodobnie zawsze wiedziała, że nigdy nie zrobiłabym tego, o co oskarżał mnie Greg, ale w tamtym momencie tak bardzo bała się go stracić, że zignorowała ten głos w głowie, przekonując samą siebie, że on musi mówić prawdę. Greg ułatwił jej w to uwierzyć, stopniowo izolując ją od wielu przyjaciół i sprawiając, że czuła, iż jest jedyną osobą w jej życiu, na której naprawdę może polegać. Teraz widziała to takim, jakie było, manipulacją, czystą i prostą. Ale było już za późno, by cofnąć szkody, jakie wyrządził, zarówno jej życiu, jak i naszej relacji. Nie było tu prostej odpowiedzi. Była moją matką i mimo wszystko bolało mnie widzieć ją w takim stanie, złamaną, zawstydzoną, bez realnego pojęcia o tym, jak będzie wyglądała jej przyszłość. Jednocześnie nie mogłam zapomnieć o bólu, który mi zadała. Tak łatwo się ode mnie odwróciła, bez wahania odsuwając mnie na bok, a taki rodzaj zdrady nie znika z dnia na dzień. Poza stroną emocjonalną istniały też kwestie praktyczne. Jeśli straci wszystko w rozwodzie, co wtedy, czy byłabym w stanie ją utrzymywać? Miałam stabilne życie, ale nie byłam w sytuacji, by na czas nieokreślony brać na siebie cudzy ciężar finansowy, a nawet jeśli byłam, czy w ogóle tego chciałam? Czy mogłabym zaufać, że nie popełni ponownie tych samych błędów albo nie pozwoli, by ktoś inny pojawił się w jej życiu i zrobił to samo, co Greg? Na razie powiedziałam jej, że może zamieszkać u mnie tymczasowo, dopóki nie uporządkuje własnych uczuć, ale poza tym szczerze nie wiedziałam, co dalej. Czy byłam zbyt chłodna, czy źle było trzymać się urazy, którą wciąż czułam, gdy ona była wyraźnie na dnie, czy też sprawiedliwe było stawianie granic, biorąc pod uwagę wszystko, co się wydarzyło. Nie miałam odpowiedzi, wiedziałam tylko, że ta sytuacja wydawała się niemożliwa i nie mogłam przestać się zastanawiać, czy ktoś inny przeszedł przez coś podobnego. Rodzic wybierający partnera zamiast własnego dziecka, by potem wrócić na kolanach, gdy wszystko się rozpadło. Na razie mogłam tylko robić wszystko krok po kroku i próbować ustalić, co będzie dalej. Aktualizacja pierwsza. Najpierw chcę wyrazić swoją wdzięczność za wszystkie porady i wsparcie. Liczba odpowiedzi była przytłaczająca, ale dały mi wiele do myślenia i pomogły mi jaśniej przetworzyć tę sytuację. Mama wprowadziła się do mojego pokoju gościnnego 2 dni temu, atmosfera jest nie, ale nie tak zła, jak początkowo się obawiałam. Była niezwykle ostrożna w okazywaniu szacunku dla mojej przestrzeni i mojej rutyny, niemal jakby bała się przekroczyć jakąkolwiek granicę. Było jasne, że nie chce zrobić niczego, co mogłoby jeszcze bardziej mnie od niej oddalić. Odbyłyśmy kilka szczerych rozmów i wielokrotnie przepraszała mnie za to, że uwierzyła Gregowi zamiast mnie.
Jednym z najbardziej emocjonalnych momentów było to, gdy załamała się i przyznała, że gdzieś w głębi zawsze wiedziała, iż nigdy nie zrobiłabym tego, o co oskarżał mnie Greg. Była po prostu tak przerażona perspektywą ponownej samotności, że przekonała samą siebie do innej wersji wydarzeń. Myślała, że w końcu znalazła kogoś, kto naprawdę jej pragnie, a strach przed jego utratą zagłuszył jej instynkty. Potrafię zrozumieć, dlaczego tak się czuła, nawet jeśli ból tego, co zrobiła, wciąż we mnie tkwi, a przebaczenie nie jest czymś, co mogę jej zaoferować w tej chwili. Wczoraj poszłam z nią na spotkanie z jej prawnikiem rozwodowym i sytuacja okazała się jeszcze gorsza, niż pierwotnie mi tłumaczyła. Prawnik potwierdził, że dokumenty dotyczące planowania majątku, które podpisała 2 lata temu, są prawnie wiążące, nawet jeśli w tamtym czasie nie do końca rozumiała, co podpisuje, nadal pozostają ważne. Największym problemem jest dom. Początkowo był zapisany wyłącznie na nią, ponieważ mój ojciec zostawił go jej, ale około roku po ślubie z Gregiem wspólnie go refinansowali, wpisując na dokumenty ich oboje. To w połączeniu z kwestią wspólnych aktywów oraz znacznym zadłużeniem, które Greg zgromadził na ich wspólnych kontach, sprawia, że cała sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana, niż mama zdawała sobie sprawę. Prawnik przedstawił kilka możliwych strategii obrony. Jedną z opcji jest argumentowanie, że Greg wywierał na mamę niedozwolony wpływ, gdy podpisywała te dokumenty majątkowe, zwłaszcza jeśli uda się dostarczyć dowody na to, że izolował ją od rodziny i przyjaciół. Inną możliwością jest negocjowanie ugody, która mogłaby pozwolić jej zachować część majątku, nawet jeśli oznaczałoby to utratę domu. Prawnik wspomniał również o możliwości dokładniejszego zbadania działań finansowych Grega, aby sprawdzić, czy dopuścił się jakichkolwiek nadużyć, co mogłoby wzmocnić pozycję mamy. Po długim namyśle zdecydowałam się wspierać mamę w tym procesie, ale przy bardzo jasnych granicach. Poinformowałam ją, że może u mnie zostać przez 3 miesiące, podczas gdy będzie planować kolejne kroki, jednak poza tym nie mogę zaoferować jej wsparcia finansowego. Zapewnię jej bezpieczne miejsce do życia i pomogę z zakupami spożywczymi, ale nie przejmę na siebie żadnych jej zobowiązań finansowych. Nalegałam również, aby zaczęła uczęszczać na terapię, by przepracować wszystko, co się wydarzyło i zrozumieć, dlaczego była tak podatna na manipulację Grega. Ku mojej uldze zgodziła się na oba warunki bez sprzeciwu. Jedną z rzeczy, które stały się dla mnie jaśniejsze po przeczytaniu wszystkich komentarzy, jest to, że zachowanie Grega wpisuje się w schemat widoczny u drapieżnych mężczyzn, którzy celowo wybierają starsze, podatne na zranienie kobiety. Mama przyznała, że gdy ona i Greg poznali się po raz pierwszy, niedawno otrzymała niewielki spadek po zmarłej ciotce w wysokości około 50 tysięcy dolarów i na początku ich relacji wspomniała o tym mimochodem, a patrząc wstecz, to właśnie wtedy jego zainteresowanie nią wydawało się znacznie silniejsze. Przypomniała sobie również, jak często naciskał, by ulepszać lub sprzedawać niektóre rodzinne pamiątki, traktując je wyłącznie jako potencjalne źródła gotówki, a nie przedmioty o wartości sentymentalnej. Wciąż próbuję uporządkować swoje uczucia związane z tym wszystkim.
Nadal jest we mnie dużo bólu i frustracji wobec mamy, ale mój gniew wobec Grega również narasta. Choć mama dokonała złych wyborów, Greg celowo i systematycznie wykorzystywał jej słabości dla własnych korzyści. Trudno jest przetrawić to, jak wyrachowane i manipulacyjne były jego działania. Planuję dodać kolejną aktualizację za kilka dni, gdy dowiemy się więcej o sytuacji prawnej. Na razie skupiam się na pomaganiu mamie w porządkowaniu wszystkich dokumentów finansowych i papierów, o które poprosił prawnik, jednocześnie dbając o ochronę własnego zdrowia psychicznego. To wszystko jest bardzo obciążające, ale staram się iść naprzód krok po kroku. Aktualizacja druga. Ostatnie kilka dni było przytłaczające z powodu nowych wydarzeń, które mogą zmienić wszystko. Prawnik mamy zadzwonił z informacjami, które potencjalnie mogą całkowicie odmienić sprawę. Podczas procesu ujawniania dowodów znaleziono materiały sugerujące, że Greg mógł sfałszować podpis mamy na co najmniej dwóch istotnych dokumentach finansowych. Jeden dokument dotyczy linii kredytowej zabezpieczonej na nieruchomości, a drugi przeniesienia jej osobistego konta inwestycyjnego na konto wspólne. To, co czyni sprawę jeszcze bardziej podejrzaną, to fakt, że podpisy na tych dokumentach nie odpowiadają zwykłemu podpisowi mamy, a daty pokrywają się z okresem, w którym przebywała poza miastem, odwiedzając swoją siostrę. Prawnik uważa, że może to być poważny przełom w sprawie, potencjalnie wzmacniający pozycję prawną mamy, a nawet prowadzący do postawienia Gregowi zarzutów karnych za oszustwo. Aby potwierdzić te podejrzenia, zostanie zaangażowany biegły grafolog do analizy podpisów. Dodatkowo złożono pilny wniosek o zamrożenie wszystkich aktywów na czas trwania dochodzenia. Po raz pierwszy od miesięcy mama zaczyna odczuwać nadzieję, że może faktycznie mieć szansę na odzyskanie części tego, co straciła. Dodając kolejny nieoczekiwany zwrot do tej historii, obecna dziewczyna Grega skontaktowała się z mamą przez Facebooka. Ma 24 lata i pierwotnie była stażystką w firmie marketingowej, w której pracował Greg. Zaczęła się z nim spotykać około 6 miesięcy temu, będąc przekonaną, że jest już w separacji z mamą. Niedawno wprowadziła się do niego i odkryła kilka niepokojących rzeczy. Wśród nich był zeszyt, w którym Greg najwyraźniej zapisywał harmonogram mamy oraz szczegóły finansowe, a co jeszcze bardziej niepokojące, zeszyt zawierał listę innych potencjalnych celów, kobiet, które zidentyfikował jako posiadające majątek, który mógłby wykorzystać. Dziewczyna, wyraźnie przestraszona tym, co znalazła, zaczęła potajemnie fotografować dokumenty i zaoferowała, że przekaże je mamie. Powiedziała nawet, że w razie potrzeby jest gotowa zeznawać. Przetwarzanie tych nowych informacji było trudne. Jeśli wszystko, co twierdzi jego dziewczyna, jest prawdą, Greg nie jest tylko manipulującym oportunistą, jest wyrachowanym drapieżnikiem, który ma system identyfikowania i wykorzystywania podatnych na zranienie kobiet. Prawnik zachowuje ostrożność i chce zweryfikować autentyczność dokumentów, zanim podejmie jakiekolwiek kroki, ale jeśli okażą się one prawdziwe, mogą stanowić kluczowy dowód w sprawie przeciwko Gregowi. Na bardziej osobistej płaszczyźnie życie z mamą stopniowo staje się coraz bardziej komfortowe.
Wchodzimy w pewną rutynę, a ona wydaje się odzyskiwać część pewności siebie, którą Greg jej odebrał. Ma już za sobą dwie sesje terapeutyczne i mówi, że bardzo jej pomogły. Odnowiła też kontakt z dawnymi przyjaciółmi, z którymi straciła więź w trakcie małżeństwa, co wyszło jej na dobre. Pewnego wieczoru, po kieliszku wina, mama zwierzyła mi się z czegoś, co było rozdzierające serce. Przyznała, że w noc, gdy Greg oskarżył mnie o to, że się do niego przystawiałam, wcale nie uwierzyła mu od razu. Jej pierwszym odruchem było przekonanie, że kłamie, ale on zagroził, że ją zostawi, jeśli stanie po mojej stronie. Powiedział jej, że jeśli w niego wątpi, to znaczy, że tak naprawdę go nie kocha ani mu nie ufa. Wiedząc, że już straciła mojego ojca i od jego śmierci zmagała się z lękiem przed porzuceniem, Greg zmanipulował ten strach, by wmówić jej, że to ja jestem prawdziwym zagrożeniem dla jej szczęścia, a nie on. Teraz, patrząc wstecz, wstydzi się, jak łatwo potrafił przejąć kontrolę nad jej emocjami i nastawić ją przeciwko własnej córce. Widzę, że wstyd związany ze zdradą wobec mnie może być dla niej nawet gorszy niż finansowa ruina, w której ją zostawił. Wciąż trzymam się swoich granic, ale czuję, że zaczynam wobec niej mięknąć. Jest moją mamą i choć popełniła ogromny błąd, jest jasne, że padła ofiarą kogoś, kto doskonale wiedział, jak wykorzystać jej słabości. Droga przed nami wciąż jest niepewna. Walka prawna może ciągnąć się miesiącami, a może nawet latami i nie ma żadnej gwarancji, że mama odzyska wszystko, co straciła, ale po raz pierwszy pojawia się realna możliwość, że Greg nie odejdzie bez konsekwencji i to samo w sobie jest małym zwycięstwem. Aktualizacja trzecia. Wciąż jestem w kompletnym szoku, siedząc i pisząc te słowa, to nadal wydaje się nierealne. Jeszcze wczoraj Greg został faktycznie aresztowany, naprawdę aresztowany, zakuty w kajdanki, pouczony o swoich prawach i zabrany do policyjnego aresztu. Wszystko to wydarzyło się na terenie miejsca pracy mojej mamy. Wciąż próbuję to sobie poukładać w głowie. Wszystko zaczęło dziać się bardzo szybko po tym, jak prawnik mamy złożył pilny wniosek o zamrożenie jej kont finansowych. Odkryto wtedy poważne sygnały ostrzegawcze, podejrzenia fałszerstw, dziwne podpisy, niespójności w datach na dokumentach, przy których Greg rzekomo jej pomagał. To wystarczyło, by sąd natychmiast wstrzymał dostęp do kilku kont. Najwyraźniej Greg dowiedział się o tym w jakiś sposób i wtedy wszystko zaczęło się sypać. Według prawnika mamy, Greg kompletnie spanikował, wpadł w pełny tryb paniki. Podobno próbował zlikwidować część kont, wypłacając duże sumy pieniędzy i próbując przelać je do banków offshore. Banki na szczęście natychmiast to wychwyciły, uruchomiono alerty oszustwa, transakcje zostały zablokowane, a jeden z banków bezpośrednio skontaktował się z władzami. Ten ruch sam w sobie zwrócił na niego uwagę organów ścigania. Ale to mu nie wystarczyło. Kiedy przelew pieniędzy się nie powiódł, Greg pojawił się bez zapowiedzi w pracy mamy, w godzinach biurowych. Zrobił ogromną scenę, krzyczał, domagał się rozmowy z nią, oskarżał ją o zdradę. Przeraziło to jej współpracowników. Ochrona musiała interweniować, a gdy nie byli w stanie go uspokoić, wezwali policję.
Został aresztowany na miejscu za nękanie i zakłócanie porządku, ale najbardziej szalone było to, co wyszło później. Podczas czynności na komisariacie odkryto, że istniał już nakaz jego aresztowania wydany w sąsiednim stanie. Okazało się, że Greg kilka lat wcześniej, zanim jeszcze poznał moją mamę, przeprowadził bardzo podobny proceder wobec byłej dziewczyny. Tamta sprawa utknęła w martwym punkcie, ponieważ zniknął, zanim postawiono mu zarzuty, ale nakaz aresztowania wciąż był aktywny. Po zatrzymaniu policja uzyskała nakaz przeszukania jego mieszkania i to, co tam znaleźli, dosłownie zmroziło mi krew w żyłach. Całe jego mieszkanie było w zasadzie centrum operacyjnym oszusta. Znaleziono szczegółowe teczki dotyczące co najmniej 5 kobiet, wszystkie pasujące do podobnego profilu, starsze, finansowo stabilne lub zamożne, często rozwiedzione lub owdowiałe i żyjące dość niezależnie. Miał notatki dotyczące ich majątku, harmonogramy relacji, a nawet komentarze na temat tego, jak manipulować każdą z nich w oparciu o ich niepewności. To było metodyczne, niepokojące i wyraźnie stanowiło schemat. Wśród zabezpieczonych rzeczy znajdował się niesławny zeszyt, o którym wspominała jego obecna dziewczyna, ten, który zawsze nosił przy sobie, ale nigdy nie pozwalał jej czytać. Okazało się, że był wypełniony scenariuszami, notatkami, a nawet skopiowanymi dokumentami finansowymi jego ofiar. Jedna część szczególnie mną wstrząsnęła, był to rozpisany przez niego scenariusz konfrontacji z rodzinami ofiar, takimi jak ich dorosłe dzieci, rodzeństwo lub bliscy przyjaciele, którzy kwestionowali jego obecność w ich życiu. Przysięgam, niektóre sformułowania były słowo w słowo tym, co mówił mojej mamie o mnie, gdy przekonywał ją, by się ode mnie odcięła. On dosłownie spisywał manipulacyjne przemowy. Nie potrafię opisać mieszanki wściekłości i smutku, jaką poczułam, czytając to. Prawnik mamy mówi, że to odkrycie zmienia wszystko. Teraz, gdy istnieją jednoznaczne dowody oszustwa, przymusu i powtarzalnego schematu manipulacji finansowej, jest znacznie bardziej przekonana, że będą w stanie odwrócić większość, jeśli nie wszystkie, transakcje, do których Greg zmuszał moją mamę. Obejmuje to podpisanie przez nią dokumentów majątkowych, zmianę beneficjentów, a nawet zmiany dostępu do niektórych kont, które potajemnie wprowadził do jej dokumentacji. Biuro Prokuratora Okręgowego kontynuuje postępowanie z poważnymi zarzutami, obejmującymi wiele punktów oskarżenia o oszustwo, fałszerstwo oraz finansowe wykorzystywanie starszej osoby i mimo że moja mama nie jest uznawana za osobę starszą według standardów prawnych, prawo w naszym stanie ma rozszerzoną definicję, która obejmuje przypadki takie jak ten, gdzie występuje znacząca różnica wieku oraz wzorzec finansowego groomingu i kontroli. Obecna dziewczyna Grega również w pełni współpracuje, przekazuje wiadomości tekstowe i komunikaty, w których Greg chwalił się zabezpieczeniem swojej przyszłości i pisał rzeczy w stylu: kiedy tylko nakłonię ją do podpisania funduszu powierniczego, będę ustawiony do końca życia. Nie miała pojęcia, że była dla niego zapasowym celem.
Nie potrafię sobie wyobrazić, jak bardzo musiała poczuć się zdradzona, odkrywając, że mężczyzna, z którym się spotykała, był nie tylko oszustem, ale kimś, kto mógł również próbować ją wykorzystać. Jeśli chodzi o mnie i moją mamę, cała ta sytuacja, jakkolwiek straszna by była, faktycznie nas do siebie zbliżyła. Obydwie widzimy teraz wszystko wyraźniej. Przez tak długi czas byłam na nią wściekła, czułam się zdradzona i zastanawiałam się, jak mogła wybrać tego mężczyznę zamiast mnie, ale widząc, jak wyrachowany był Greg, jak skutecznie izolował ją i sprawiał, że zaczynała wątpić w ludzi, którzy kochali ją najbardziej, rozumiem to lepiej. To nie usprawiedliwia tego, co się stało, ale pomaga to wyjaśnić. Moja mama nie wybierała go po prostu w ciemno, była przygotowywana, manipulowana i okłamywana przez kogoś, kto robił to już wcześniej i dokładnie wiedział, jak ją złamać. Chodzi na terapię i przepracowuje ogromne poczucie winy i wstydu związane z tym, że wpuściła go do swojego życia. Powiedziała mi, że jedną z najtrudniejszych rzeczy było uświadomienie sobie, ile sygnałów ostrzegawczych zignorowała, jak wiele osób próbowało ją ostrzec i jak głęboko musiała tkwić w zaprzeczeniu, by uwierzyć Gregowi zamiast nich. Ale teraz wykonuje tę pracę, uznaje to wszystko i to coś znaczy. Zdecydowała też, że gdy wszystkie sprawy prawne się zakończą, chce sprzedać dom. Powiedziała, że już nie czuje się w nim jak u siebie, jest tam zbyt wiele złych wspomnień. Chce nowego początku w mniejszym miejscu, gdzieś bliżej mnie. Powiedziałam jej, że jestem na to otwarta, ale jednocześnie chcę zachować zdrowe granice między nami, zwłaszcza po tym wszystkim, co się wydarzyło. Odbudowujemy relacje, ale to zajmie czas. Ja również zaczęłam chodzić na terapię. Okazuje się, że bycie wydziedziczonym i wyrzuconym z domu dzieciństwa na podstawie słów manipulującego kłamcy naprawdę potrafi namieszać w głowie. Pracuję nad wieloma rzeczami, gniewem, bólem, problemami z zaufaniem, nad wszystkim, ale powoli robi się lepiej. Nie doszłam jeszcze do pełnego wybaczenia, ale zbliżam się do niego małymi krokami. Teraz wiem, że mama nie działała z okrucieństwa, była pod kontrolą kogoś, kto doskonale wiedział, co robi. Ten kontekst pomaga, nie usuwa bólu, ale pomaga mi go przetworzyć. Finansowo sytuacja wciąż jest skomplikowana. Wiele aktywów mamy jest zamrożonych lub objętych dochodzeniem i prawdopodobnie miną miesiące, zanim dowiemy się, co uda się odzyskać, jeśli w ogóle coś, ale jej prawnik mówi, że zarzuty karne wobec Grige są w rzeczywistości korzystne dla jej sprawy cywilnej. Udowadniają zamiar i pokazują, że była celem, co wzmacnia jej twierdzenie, że dokumenty zostały podpisane pod przymusem lub w wyniku manipulacji. Kilkoro jej przyjaciół założyło nawet zbiórkę GoFundMe, aby pomóc w pokryciu kosztów prawnych, a ludzie okazali się niesamowicie hojni. Ta część była naprawdę poruszająca, obserwowanie, jak jej społeczność jednoczy się wokół niej w ten sposób. Ogólnie rzecz biorąc, jestem ostrożnie optymistyczna. To było jedno z najbardziej bolesnych, dziwnych i emocjonalnie wyczerpujących doświadczeń w moim życiu, ale teraz widać światło na końcu tunelu.
Mama uczy się ponownie stawać w swojej obronie, ja uczę się wybaczać i odbudowywać zaufanie. Obie wyciągnęłyśmy bardzo trudne lekcje, ona o ochronie swojej niezależności i niepozwalaniu, by ktoś izolował ją od systemu wsparcia, a ja o znaczeniu empatii, nawet gdy jest się zranionym. Nie jesteśmy jeszcze całkowicie wyleczone, szczerze mówiąc wciąż jesteśmy gdzieś pośrodku tego chaosu, ale zmierzamy we właściwym kierunku i wierzę, że wszystko będzie dobrze. Dziękuję raz jeszcze wszystkim, którzy śledzili tę historię, oferując wsparcie, rady i otuchę. Wasze komentarze pomogły mi zachować równowagę podczas jednego z najtrudniejszych rozdziałów mojego życia. Zaktualizuję ponownie, gdy pojawią się nowe informacje, ale na razie wreszcie oddycham trochę lżej.